Fundacja Inwalidów i Osób Niepełnosprawnych Miłosierdzie uzyskała certyfikat i nagrodę specjalną w konkursie Znak Jakości Ekonomii Społecznej i Solidarnej dwa tysiące dwudziesty drugi organizowanym przez Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej.
Fundacja pomaga osobom niepełnosprawnym we wszystkim, w czym tylko może pomóc. Posiadamy siedem warsztatów terapii zajęciowej. Zatrudniamy w różnych częściach etatu około stu pracowników. Fundacja ma trzydzieści lat. W październiku była, dwudziestego siódmego października obchodziliśmy trzydziestolecie fundacji.
Głównym celem fundacji to jest prowadzenie warsztatów terapii zajęciowej, których fundacja posiada siedem. One są zlokalizowane na terenie byłego województwa kaliskiego, czyli południowa, obecnie południowa Wielkopolska, i zajmujemy się tam terapią i rehabilitacją osób niepełnosprawnych. To jest rehabilitacja również w zakresie uzawodowienia i uspołecznienia, ale również rehabilitacja fizyczna. Czyli można powiedzieć, że zajmujemy się przywracaniem osób do wykluczonych ze względu na swoją niepełnosprawność, przywracaniem ich do, do życia, do społeczeństwa, do podejmowania tych podstawowych funkcji społecznych, a również niektóre z nich podejmują pracę tutaj po tym okresie terapii i rehabilitacji. Te czynności ich przywracania do społeczeństwa i do wykonywania pracy to wykonujemy przy pomocy terapii zajęciowej. I tak jak to w warsztatach wszędzie jest, mamy tutaj taką strukturę organizacyjną, że są pracownie tematyczne, czyli na przykład pracownia komputerowa, pracownia plastyczna, gospodarstwa domowego i to są te elementy, poprzez które pracując z osobami niepełnosprawnymi chcemy, żeby oni zafunkcjonowali w naszym społeczeństwie. Więc to jest ten nasz zakres podstawowy. Zatrudniamy w związku z tym terapeutów zajęciowych, zatrudniamy psychologa, zatrudniamy rehabilitantów, fizjoterapeutów. Podejmujemy ten zakres działalności w tej sferze psychicznej, jak również i fizycznej, czyli pomagamy im osiągnąć jakąś też w miarę możliwości mobilność fizyczną. Według mnie warto zatrudniać osoby z niepełnosprawnościami. Wynika to ze struktury tej naszej działalności. Jeżeli my pracujemy z osobami niepełnosprawnymi, to osoby niepełnosprawne, które zatrudniamy, które mają odpowiednie przygotowanie i kwalifikacje, jak gdyby z założenia bardziej czują ten temat, bardziej potrafią z tymi niepełnosprawnymi współżyć i im przekazywać te nasze idee, które chcemy z nimi przerobić i, i, i chcemy ich usprawnić i przywrócić do społeczeństwa.